Przez wieki Imperium Rzymskie było synonimem absolutnej władzy. Jego legiony przemierzały kontynenty, prawa kształtowały świat, a architektura stawiała opór czasowi. Ale poza zwycięstwami, cesarzami i podbojami, Rzym skrywał coś jeszcze bardziej fascynującego – swoje skarby. Nie chodziło tu tylko o złoto czy klejnoty, lecz o przedmioty, które reprezentowały wiarę, wiedzę, chwałę militarną, a nawet samą duszę imperium, które wydawało się niezwyciężone. Na przestrzeni wieków wiele z tych skarbów zniknęło bez śladu. Niektóre przepadły w wyniku niszczycielskich wojen, inne zostały splądrowane, ukryte lub celowo zakopane, by nie wpadły w ręce wrogów. Chociaż archeolodzy odzyskali część rzymskiej przeszłości, wciąż pozostają nierozwiązane tajemnice, bezcenne skarby, które mogłyby zmienić naszą wiedzę o historii, a które wciąż pozostają poza naszym zasięgiem. W tym materiale nie tylko poznamy dziewięć najbardziej zagadkowych zaginionych skarbów starożytnego Rzymu, lecz zagłębimy się również w ich znaczenie dla kultury, polityki i duszy imperium. Bo w końcu zrozumienie tego, co Rzym utracił, oznacza również zrozumienie tego, co cały świat pozostawił za sobą. Historia mówi, że w sto siódmym rok przed naszą erą rzymski prokonsul Quintus Servius Cepion zdobył miasto Telouse, dzisiejszy Tuluza we Francji, i odkrył tam ogromny skarb. Według starożytnych kronikarzy, takich jak Kasjusz Biżon i Strabon, łup obejmował około stu tysięcy funtów złota i ponad sto dziesięć tysięcy funtów srebra. Gdyby to się potwierdziło, byłby to jeden z największych skarbów kiedykolwiek zdobytych przez Rzym. Złoto miało być wysłane do stolicy pod ochroną wyselekcjonowanej grupy żołnierzy. Nigdy tam jednak nie dotarło. Na drodze karawana została zaatakowana, a wszyscy strażnicy zabici. Nikt już nigdy nie zobaczył skarbu. Niektórzy podejrzewali, że sam Cepion zaaranżował napad, by zatrzymać fortunę, lecz nigdy nie udało się tego udowodnić. Wiadomo jednak, że po tej kampanii jego kariera polityczna runęła. Oskarżono go o korupcję, stracił status w Senacie i zmarł na wygnaniu. Tajemnicę potęguje fakt, że niektóre źródła, w tym sam Strabon, twierdzą, że złoto nie pochodziło od lokalnych plemion, lecz z plądrowania miejsca świętego, wyroczni w Delfach w Grecji. Jeśli to prawda, mówimy nie tylko o majątku pieniężnym, lecz o świętym, skradzionym i przeklętym łupie. Do dziś złoto z Toulouse nie zostało odnalezione. Pozostały jedynie plotki o sługach, którzy po upadku swojego pana w tajemniczy sposób wzbogacili się. Czy to oni ukryli złoto? Czy zostało zakopane gdzieś na zapomnianym polu na południu Francji? Nikt nie wie.
W siedemdziesiątym rok N E wojska rzymskie pod dowództwem Tytusa zniszczyły Jerozolimę. Drugi świątynia, święty symbol narodu żydowskiego, została splądrowana do fundamentów. Żołnierze nie tylko zniszczyli budynek, zabrali ze sobą wieki historii, duchowości i skarby, które nigdy nie zostały odzyskane. Wśród zrabowanych przedmiotów znajdowały się przywrócone skarby pierwszej świątyni, zniszczonej wcześniej przez Babilończyków. Król Persji Cyrus wcześniej je zwrócił, umożliwiając odbudowę. Tym razem jednak nie wróciły. Rzym uczcił je jako trofea wojenne i pokazał na triumfalnym pochodzie, uwiecznionym w kamieniu, na łuku Tytusa. Widać tam żołnierzy niosących menorę, złote tabliczki, inne relikwie świątyni. Niektórzy historycy uważają, że w skarbcu znajdowały się setki tysięcy talentów w biżuterii, perłach i przedmiotach sakralnych, w tym przedmiotach wykonanych przez samego króla Dawida. Po tamtym pochodzie ślad po nich zaginął. Gdzie są? Czy zostały przetopione, sprzedane, czy może zakopane w tajemnicy przed ostatecznym upadkiem? Niektóre źródła sugerują, że część skarbu została ukryta w różnych częściach Jerozolimy, aby chronić ją przed Rzymianami. Żaden archeolog tego jednak nie potwierdził. Inni uważają, że Rzym przechowywał je przez wieki, a część mogła trafić nawet do Watykanu. Do dziś każdy trop kończy się ślepo. Tak więc to, co zaczęło się jako imperialny rabunek, stało się jednym z największych sekretów starożytnego świata. Skarby świątyni nadal nie zostały odnalezione, ale ich symboliczne i duchowe znaczenie pozostaje nienaruszone. Spośród wszystkich skradzionych świętych przedmiotów z jerozolimskiej świątyni wyróżnia się jeden – menora. Ten siedmioramienny świecznik, wieczny symbol judaizmu, reprezentuje boskie światło i kontakt z sakrum. Jego zaginięcie od wieków budziło dyskusje, teorie i niestrudzone poszukiwania. Uważa się, że po przewiezieniu do Rzymu menora była przechowywana w imperialnych magazynach, być może nawet w świątyni pokoju. Jej wizerunek został uwieczniony na łuku Tytusa, gdzie widać rzymskich żołnierzy prezentujących ją podczas triumfalnego pochodu. Co stało się później, pozostaje tajemnicą. Niektórzy twierdzą, że Watykan wciąż ją przechowuje w najtajniejszych komnatach. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku izraelski rabin twierdził, że włoski parlamentarzysta zaoferował pomoc w jej zwrocie. Jednak nigdy nie ujawniono jego tożsamości ani nie znaleziono dowodów. W dwa tysiące drugim roku umowa między Watykanem a izraelskimi naukowcami umożliwiła badanie archiwów. Po miesiącach przeszukiwań nie znaleziono żadnych wskazówek dotyczących Menory. Pozostał jedynie wizerunek wyryty w kamieniu i podejrzenia powiekami milczenia.
Inne teorie sugerują, że menora podróżowała przez różne regiony, mogła trafić do Kartaginy, Konstantynopola, południowej Francji, ponownie do Jerozolimy, a nawet na Cypr. W niektórych legendach jako możliwy opiekun skarbów świątyni wspominany jest również dwunastowieczny arabski przywódca Saladyn. Żadne dowody jednak nie potwierdziły tych wersji. Niektórzy historycy wysunęli jeszcze bardziej niepokojącą teorię, że oryginalna menora nigdy nie opuściła świątyni, a to, co przedstawiono na łuku Tytusa, było jedynie ceremonialną repliką. Jeśli to prawda, jej los mógł być taki sam jak setek innych świętych przedmiotów, ukryta w jaskiniach, zagubiona w tunelach lub zniszczona bez śladu. Faktem jest, że poza wartością materialną menora symbolizuje nieustanne poszukiwanie światła w ciemności. Jej fizyczna nieobecność nie zmniejszyła jej symbolicznej mocy. I być może właśnie dlatego do dziś tak wielu ludzi jej szuka. Na początku V wieku starożytny świat drżał. Niezwyciężony Rzym był popychany ku przepaści. I wtedy pojawił się on, Alaryk, wódz Wizygotów, który w czterysta dziesiątym roku N dokonał rzeczy niewy, splądrował Wieczne Miasto. Ale jego historia na tym się nie kończy. To, co nastąpiło potem, stworzyło jedną z najbardziej fascynujących legend starożytnego świata, zniknięcie jego grobu i skarbu. Po grabieży Alaryk nagle zmarł w mieście Cosenza na południu Włoch. Jego ludzie, chcąc uczcić go jak legendarnego króla, zmienili bieg rzeki Busento, wykopali grób w jej korycie, pochowali ciało wraz z monumentalnym skarbem, złotem, srebrem, świętymi przedmiotami, zdobyczami z Rzymu, a następnie pozwolili rzece znów popłynąć po nim. Na zakończenie zabili wszystkich niewolników uczestniczących w tej pracy, aby tajemnica nigdy nie wyszła na jaw. Od tego czasu setki ludzi próbowało odnaleźć grób Alaryka. Nawet naziści, obsesyjnie poszukujący legendarnych reliktów, szukali skarbu podczas drugiej wojny światowej. Nikt nie odniósł sukcesu. A prawda jest taka, że z biegiem wieków koryto rzeki się zmieniło, prądy erodowały ziemię, a wszelkie punkty odniesienia zostały utracone. We współczesnych czasach archeolodzy korzystali z technologii skanowania podziemnego, radarów penetracyjnych i zdjęć satelitarnych. Znaleźli wskazówki, dziwne formacje pod ziemią, ale żadnych niepodważalnych dowodów. Rzeka chroni swój sekret z taką samą siłą, z jaką Wizygoci przykryli go ponad tysiąc sześćset lat temu. Być może skarb Alaryka to nie tylko skrzynia z cennymi metalami. Być może jest przypomnieniem, że nawet największe imperia mogą upaść i że czasem to, co jest grzebane z królem, to coś znacznie więcej niż złoto. W sercu każdej rzymskiej legii powiewał symbol, który był czymś więcej niż tylko wojskową insygnią – orzeł. Nie był to tylko sztandar, lecz sama dusza legii, emblemat jej siły, jedności i honoru.
Utrata go w walce nie była zwykłą porażką, była niewybaczalnym upokorzeniem dla Rzymu. Te orły, wykonane z brązu lub pozłacanego srebra, były niesione z nabożnością. Każdy z nich był strzeżony przez akilifer, elitarny oficer poświęcający życie jego ochronie. Gdy legia maszerowała, orzeł szedł na przodzie. Gdy zaczynała się bitwa, wszystkie oczy były zwrócone na niego. Jeśli wpadł w ręce wroga, trauma była tak głęboka, że czasem prowadziła do rozwiązania całej legii. Jedna z najsłynniejszych historii miała miejsce w pięćdziesiątym trzecim rok przed naszą erą, gdy Marek Licyniusz Crassus został pokonany w bitwie pod Carrhae przez Partów. Trzy rzymskie orły zostały schwytane. Strata wywołała taki skandal, że dekady później cesarz August negocjował ich odzyskanie, jakby były świętym trofeum. I takie właśnie były. Dla Rzymu orzeł oznaczał niezwyciężoność, chwałę, był samym Rzymem. Ale dziś żadnego z tych wojskowych orłów nie odnaleziono. Istnieją przedstawienia nagrobne, rzeźby cesarskie, ale nie te prawdziwe, które maszerowały z legionami na krańcach imperium. Niektóre mogły zostać przetopione po bitwach, inne ukryte przez żołnierzy chcących zachować honor. Może nadal spoczywają pod niezbadanymi ruinami, a może zniknęły na zawsze, tak jak ideały po upadku cywilizacji. W tamtych czasach, gdy Legia była pokonana, pierwsze pytanie w Rzymie brzmiało, co się stało z orłem? Bo jego utrata oznaczała utratę duszy. I być może dlatego odnalezienie go dzisiaj byłoby cenniejsze niż złoto. Byłoby odnalezieniem samego ducha Imperium Rzymskiego. Tytus Liwiusz był jednym z najbardziej ambitnych kronikarzy w historii starożytnej. W swoim monumentalnym dziele Ab Urbe Condita postanowił opowiedzieć pełną historię Rzymu, od jego mitycznego założenia aż po jego czasy zapanowania Augusta. Napisał sto czterdzieści dwie księgi. Dziś przetrwało tylko trzydziestej piątej. To, co utraciliśmy, to nie był tylko papier i atrament. To były wieki bitew, przemówień, intryg politycznych, heroicznych legend i tragedii cesarskich. Na tych zaginionych stronach znajdowały się relacje z pierwszej i trzeciej wojny punickiej, zniszczenia Kartaginy, wewnętrzne konflikty, które rozrywały republikę, oraz zapewne tajemnice i refleksje, które mogłyby dziś zmienić nasze spojrzenie na rzymską przeszłość. W średniowieczu krążyły pogłoski. Niektórzy twierdzili, że widzieli pełne kopie dzieła ukryte w klasztorach w Danii lub Niemczech. Mówiono o wersji zapisanej znakami Longobardów, starannie zachowanej przez uczonych mnichów. Ale nigdy nie przedstawiono żadnego realnego dowodu.
I jak wiele legend średniowiecznych, pragnienie jej odnalezienia przewyższało dowody. Księgi Tytusa Liwiusza nie były tylko nar, były uporządkowaną pamięcią, żywą historią. Ich utrata jest echem tego, co dzieje się, gdy upada cywilizacja, a wiedza zostaje oddana na pastwę zapomnienia, wojen i ognia. Dziś historycy próbują odtworzyć to, czego brakuje, poprzez cytaty pośrednie, odniesienia krzyżowe w innych źródłach i dedukcje. Ale nigdy nie będzie tak samo. Oryginalny głos, styl, niuanse, wszystko to zostało utracone. Być może pewnego dnia, w jakimś ciemnym kącie zapomnianego archiwum, pojawi się fragment, kopia lub tłumaczenie. Do tego czasu jedyne, co mamy, to pustka między tomami i pragnienie, by po raz kolejny usłyszeć historię Rzymu opowiedzianą przez jednego z jego najznamienitszych świadków. Kleopatra nie była tylko ostatnią królową starożytnego Egiptu. Była strategiem, intelektualistką, magnetyczną postacią, która uwiodła nie tylko najpotężniejszych mężczyzn Rzymu, ale także historię. A wraz z jej legendą pozostawała kolekcja klejnotów, która do dziś pozostaje zaginiona. Mówi się, że jej skarb był zdumiewający. Perły wielkości winogron, rubiny sprowadzone z Indii, szmaragdy wyciosane własnymi portretami. Dla Kleopatry klejnoty nie były tylko ozdobami, były narzędziami władzy, żywymi symbolami jej królewskiej władzy, dominacji nad Egiptem i miejsca w polityce śródziemnomorskiej. Jedna z najsłynniejszych anegdot mówi, że aby zaimponować Markowi Antoniuszowi, wzięła perłę, rozpuściła ją w occie i wypiła. Nie z kaprysu, lecz jako ciche oświadczenie: moje bogactwo nie ma granic. Ja jestem skarbem. Ale kiedy nadszedł jego koniec, a Rzym przejął Egipt, jego materialne dziedzictwo rozproszyło się. Niektóre przedmioty zostały zrabowane. Inne sprzedane. Wiele zaginęło w czasie. Tylko nieliczne przetrwały, jak wędrująca perła, która wieki później trafiła w ręce aktorki Elizabeth Taylor. Reszta zniknęła. Może została pochowana, może ukryta, może przetopiona i przemieniona w przedmioty bez historii. I to jest najbardziej smutne, że klejnoty, które kiedyś zdobiły szyję królowej zdolnej stawić czoła Juliuszowi Cezarowi, dziś mogą leżeć zapomniane w bezimiennej skrzyni. Klejnoty Kleopatry były czymś więcej niż drogocennymi kamieniami. Były namacalnym wyrazem jej ambicji, inteligencji, zmysłowości i władzy. Ich odnalezienie dziś nie byłoby tylko odkryciem archeologicznym, byłoby odzyskaniem utraconej części jednej z najbardziej fascynujących postaci starożytnego świata. Wyobraź sobie miejsce, w którym zgromadzono całą wiedzę starożytnego świata.
Filozofia, astronomia, medycyna, matematyka, historia, poezja, wszystko w jednym miejscu. Takie miejsce istniało. Nazywało się Biblioteka Aleksandryjska. Założona w Egipcie za panowania Ptolemeuszy, miała ambicje tak ogromne, jak jej dziedzictwo. Jej celem nie było tylko zachowanie wiedzy, ale zgromadzenie jej w całości. Każdy statek, który wpływał do portu, był rejestrowany, a jego manuskrypty kopiowane lub konfiskowane dla biblioteki. Teksty były tłumaczone z hebrajskiego na grecki, doktryny wschodu porównywano z ideami Platona i Arystotelesa. To było intelektualne serce ludzkości. Ale to serce zostało zranione wielokrotnie. Podczas wojny domowej Juliusza Cezara w czterdziesty ósmy rok przed naszą erą część miasta została pochłonięta przez ogień. Niektórzy twierdzą, że pożar dotarł do magazynów biblioteki, zamieniając tysiące dokumentów w popiół. Potem przyszły zamieszki chrześcijańskie, ataki arabskie, grabieże. Każde z tych wydarzeń zniszczyło nie tylko budynek, ale stulecia myśli, głosy, których dziś już nie możemy usłyszeć. Szacuje się, że zaginęło ponad czterysta tysięcy zwojów. Traktaty medyczne starożytnych cywilizacji. Kodeksy religijne. Obserwacje astronomiczne. Historie ludów, o których nie pamiętamy nawet nazw. Wszystko zniknęło. Biblioteka Aleksandryjska nie upadła raz. Upadała powoli, fragmentami, jak wspomnienie znikające na przestrzeni wieków. Każdy pożar był amputacją duszy wiedzy. Dziś jej strata jest nieodwracalna. Nie ma nadziei na odzyskanie tych manuskryptów. Możemy tylko wyobrazić sobie, jakie sekrety skrywały, jakie odkrycia zaginęły na wieki, jakie pytania pozostają dziś otwarte, bo odpowiedzi spaliły się w ogniu i popiele. I tak czasem zapomnienie nie przychodzi w ciszy, lecz w ogniu. W sercu Rzymu, gdzie dziś wznosi się majestatyczny Koloseum, kiedyś istniało coś zupełnie innego – jezioro. Sztuczne jezioro, zbudowane jako centrum najbardziej przesadnej budowli, jaką kiedykolwiek wzniósł cesarz, Domus Aureae, Złoty Dom Nerona. Po wielkim pożarze Rzymu w sześćdziesiątym czwartym rok N Neron nie odbudował miasta dla ludu, odbudował je dla siebie. Wzniósł pałac tak ogromny i luksusowy, że wydawało się, iż rzuca wyzwanie bogom. Biały marmur, freski w niemożliwych kolorach, sufity inkrustowane kamieniami szlachetnymi i prywatne jezioro, które odbijało światło, jakby sam cesarz był Apollinem. To jezioro nie było zwykłą ozdobą.
Było symbolem boskiej władzy, którą Neron chciał reprezentować. Spokojna woda, ogrody wokół, monumentalne posągi, wszystko zdawało się uosabiać imperatorską doskonałość. W centrum ogromny posąg samego Nerona strzegł wejścia. Przesłanie było jasne: to miejsce nie należy do Rzymu, należy do mnie. Ale jego chwała była tak ulotna jak jego rządy. Po jego śmierci Senat potępił jego pamięć. Kolejni cesarze chcieli wymazać wszelkie ślady jego szaleństwa i megalomanii. Wespazjan był pierwszym, który podjął działanie. Nakazał osuszyć jezioro i w tym samym miejscu zbudować symbol nowego porządku rzymskiego, Koloseum. Jezioro zniknęło na zawsze. Nie zasypano go ziemią. Zostało opróżnione, wymazane. Pod trybunami amfiteatru wciąż leżą ślady tego zaginionego zbiornika, pozostałość ambicji, która nie miała miejsca w nowym imperium. Dziś miliony turystów odwiedzają Koloseum, nie zdając sobie sprawy, że chodzą po odbiciu zapomnianej epoki, którą Rzym wolał pochować. Jezioro, które nie pozostawiło śladów, tylko historia ukryta pod piaskiem gladiatorów. Bo w Rzymie to, czego nie można zniszczyć, się przykrywa. Głębi się pochowuje. Zastępuje czymś innym. Przez wieki Imperium Rzymskie było synonimem władzy, bogactwa i ekspansji. Jego armie maszerowały niepokonane, miasta pękały w złocie, a świątynie strzegły najświętszych sekretów starożytnego świata. Ale tak jak budowali wieczne pomniki, tak samo tracili skarby, które już nigdy się nie pojawiły. Zaginione bez śladu klejnoty, manuskrypty zawierające wiedzę całych cywilizacji, relikwie skradzione, ukryte przez wrogie imperia. W najciemniejszych zakamarkach historii Rzymu wciąż istnieją nierozwiązane tajemnice, legendy, które wciąż pobudzają wyobraźnię archeologów, poszukiwaczy przygód i badaczy. W tej podróży prześledzimy dziewięć najbardziej tajemniczych skarbów starożytnego Rzymu. Prawdziwe obiekty, udokumentowane, zrabowane lub zaginione pod ziemią czy ogniem, które nigdy nie zostały odnalezione. Czy jesteś gotowy odkryć, co Rzym utracił na zawsze? W annałach historii niewiele imperiów pozostawiło tak głębokie ślady jak Rzym. Ale ani jego legiony, ani cesarze, ani arcydzieła nie oprą się upływowi czasu. To, co kiedyś było symbolem władzy, dziś leży ukryte, zapomniane lub przemienione w legendę. Te dziewięć zaginionych skarbów to nie tylko przedmioty.
To drzwi do przeszłości. Echa bitew, ambicji, tragedii i marzeń. I choć jeszcze nie odnalezione, przypominają nam o czymś istotnym: nawet największe imperia zbudowane są z tajemnic. Tajemnic, które czasem czekają wieki, by zostać odkryte. Być może jeden z tych skarbów jest bliżej, niż myślimy. Może jest pod twoimi stopami. Albo czeka w zapomnianej jaskini. A może utracony na zawsze. Ale dopóki są ludzie, którzy patrzą w przeszłość z pytaniami, tajemnica będzie żyła.